Śrubki są odkręcone, bo jeżeli nie, to po prostu będziecie szarpać, aż coś urwiecie, no i jakby szkoda tylko, wiecie, sprzętu, nie? Oczywiście zanim, jak już zdejmiecie tą pokrywę pierwszą, polecam, <laughs> to jest wręcz wymagane, od razu odpiąć wtyczkę zasilania z baterii, tak? Bo to jest podstawa do jakichkolwiek czynności. Jeżeli nie, i też zalecam jakby za bardzo tutaj nie dotykanie tych elementów, bo jeżeli macie naelektryzowane palce, no to może być problem. Ja mam opaskę, co prawda, ale to jakby nie mam jej teraz przy sobie i nie macam tutaj za bardzo. No tutaj powiedzmy sobie dotknę, ale gdzieś tutaj tych elementów jakby już tak za bardzo nie macam. I teraz tak, kwestię tego radiatora. On sobie będzie tak położony. Więc śrubki będziemy odkręcali w takiej kolejności, jak jest tu napisane, bo to okazuje się, że <laughs> no ma to znaczenie, jak się odkręca śrubki. Są tu po prostu oznaczenia. 1, 2, bo są cyferki w kółkach i cyferki poza kółkami. Czyli odkręcamy, jeszcze jeżeli bym się pomylił, to napiszę, sprostowanie napiszę pod filmem, ale z tego co wiem, to tak odkręcamy, bo jak odkręcałem, przy odkręcaniu patrzymy na śrubki, które są oznaczone bez kółek, czyli to, co jest poza kółkiem, 1, 2 i w takiej kolejności odkręcamy te wszystkie śrubki. A przykręcamy w kolejności, jakie są w kółkach oznaczenia. I potem ściągamy całość, tu są termopady. Przy ponownym montażu właśnie tego chłodzenia, tego no, radiatora, warto będzie sobie te termopady zdjąć i ponakładać bezpośrednio na te kości pamięci VRAMu i tak dalej. I dopiero potem położyć na to radiator. No i tutaj pastę. Ja teraz tak, ja opiszę proces jakby chłodzenia ciekłego metalu. Przede wszystkim też co się dowiedziałem, bo to oczywiście nie jest moja wiedza, tylko ja o tym się dowiedziałem, bo też nie każdy o tym mówi, jak oglądamy YouTube filmy co do kładzenia właśnie tego metalu. Warto sobie przede wszystkim tutaj wziąć, jak to się nazywa, lakier do paznokci od żony, dziewczyny albo kochanki. I tutaj w te miejsca, gdzie są takie te kondensatory malutkie dookoła, je jakby zamalować. Zamalować wszystkie miejsca, gdzie jakiekolwiek wychodzą elementy elektroniczne albo jakieś punkty styku.
Tutaj tak samo są pomalowane, zaklejone. Tu widzę tylko jedno jest jakby niezamalowane, ale to jakby nie zrobi większego problemu. Ważniejsze, żeby te kondensatory, bo tu zwarcie i tak nie zrobi. Najważniejsze te kondensatory, żeby były zakryte. A poza tym, no i to jest i pierwsza sprawa, to trzeba postawić do wyschnięcia. A druga sprawa to jest taka, że będziemy tutaj jakoś kupiłem jakieś dwie pasty termoprzewodzące, jakieś takie, nie wiem, Silent PCM i coś tam, Gembird jakiś, ale to nie ma większego znaczenia, bo chodzi tylko o to, że ta pasta nie będzie służyła do przewodnictwa ciepła, tylko ona będzie służyła do tego, żeby tutaj koło rdzenia ją położyć, że w razie gdyby ciekły metal chciał się wylać, to żeby ta pasta, termopasta go zablokowała i nie pozwoliła na wylanie się. I taki myk właśnie będę robił, żeby to. Tak samo na karcie graficznej, jak i na procesorze. I także tak, to jest zaklejone i potem będę jeszcze pokazywał, nagrywał, jak nakładam metal na... Znaczy nakładam, no nie będę nagrywał, bo będę musiał się skupić, nie mam tutaj uchwytu, statywu, a będę musiał się skupić na nakładaniu pasty, a nie na metalu, a nie na trzymaniu telefonu, więc jakby pokażę wam tylko już nałożoną jakby ten metal, nie? I co jeszcze jedno ciekawe, to już mój pomysł jest, przy nakładaniu ciekłego metalu wezmę sobie jakąś kartkę papieru albo jakąś tekturę, wytnę sobie tylko miejsce tego tutaj rdzenia i nałożę tą kartkę, ją tak przymocuję, że przy nakładaniu po prostu tego metalu, że jak mi coś chlapnęło na bok, czy w tą, czy w tą stronę, to wyleje się na tekturę, a nie tutaj na płytę główną. To też polecam zrobić, bo warto sobie dodatkowo zabezpieczyć. W tym miejscu jest chipset, czy tam mostek północny, południowy, czy tam jeszcze inne nazwy są tego. To jest układ, który odpowiada, który łączy wszystkie elementy komputera, procesor, kartę graficzną, pamięć RAM, dyski i tak dalej, w jednym miejscu. I to jest element bardzo ważny, natomiast na niego nie będziemy oczywiście kładli metalu, ani pasty, ani nic. On ma fabrycznie termopad założony i niech ten termopad zostanie, tak? Trzeba tylko położyć na niego, żeby sobie leżał. Oczywiście, tak jak mówię, bateria ma być odłączona, podkreślam jeszcze raz. I kolejna sprawa to jest taka, kiedy już to wszystko zrobimy, to kładziemy, znaczy po nałożeniu pasty, kładziemy tą folię, tą takie zabezpieczenie aluminiową i dopiero wtedy kładziemy termopady na kości pamięci, a nie odwrotnie. To jest też istotne. I teraz będę jeszcze coś mówił, tylko niech sobie przypomnę, co jeszcze muszę powiedzieć, także zaraz będzie jakby ucięta i kolejna jakby część.